Siemka, targi dwa tysiące dwadzieścia trzy, Rybomania Poznań. Jesteśmy na stanowisku Massive Baits. Tutaj kolega opowie nam o nowościach na ten rok.
Cześć, witam was, witam was serdecznie. Przede wszystkim chciałbym trochę porozmawiać na temat całej koncepcji Massive Baits. Massive Baits jest na polskim rynku od dwa tysiące dziesiątego roku i naszą główną domeną jest jakość. Jakość, którą i powtarzalność, którą mamy niezmiennie od właśnie dwa tysiące dziesiątego roku. Mamy kilka topowych smaków, jak Bolsena Squid, która jest najbardziej rozpoznawalną naszą przynętą, Scarlet, czyli Bolsena w obsypce. Bardzo dużo komponentów wysokiej jakości używanych do naszej produkcji w, w wersji właśnie Limited Edition, Top Shelf, ale widzimy większe zainteresowanie kulkami typu Eco w tamtym roku, dlatego też w tym roku wypuściliśmy tą serię Eco w trzykilowych wiaderkach i to jest nowość na ten rok. siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy dla, dla klienta to jest naprawdę niewiele za tą jakość, którą tutaj mamy. Każdy znajdzie coś dla siebie, bo mamy muszle, kraba, tutti frutti, spice'a, truskawkę, ananasa, banana. Tak naprawdę wiele, wiele, wiele różnych, e, e, wiele różnych tutaj przynęt, które można dostosować do swojego łowienia. E, Największą naszą nowością to jest współpraca z firmą Aller Aqua. Aller Aqua jest znana z produkcji peletów służących do, e, służących do hodowli e, ryb karpiowatych, głównie karpia. E, też wiele wędkarzy używa ją, używa, te, używa peletu Allera do karmienia, bo jest on łatwostrawny, a bardzo napakowany, że tak powiem, witaminami, jakościowymi proteinami. My we współpracy z Aller Aqua stworzyliśmy serię Aller dziewięćdziesiąt. Aller dziewięćdziesiąt to, to jest, tak jak sama nazwa mówi, dziewięćdziesiąt procent peletu z Best jedenaście zmielonego, z czego powstaje mączka. Do tego dodajemy plazmę, różnego rodzaju spoiwa, żeby ta kulka, ta kulka uzyskała jak największą stabilność. Stabilność tej kulki to jest osiemnaście dwadzieścia godzin w temperaturze dwudziestu stopni. Chłopaki teraz w zimnej wodzie osiem dziesięć stopni, siedemdziesiąt dwie godziny na haku ta przynęta dalej wytrzymywała. Genów się nie oszuka i tym, tym, czym, tym tak naprawdę jadłeś za, za młodu, jesteś w stanie e, sobie to pamiętać, więc tak naprawdę e, wszystkie łowiska, w których, które, w których używany jest Aller Aqua, e, pelet jest e, tak naprawdę e, Jest tak naprawdę, ta kulka zrobi no, fantastyczną robotę. Chłopaki w, ty w tydzień potrafili zrobić siedemdziesiąt brań, gdzie różni ludzie obok nie łowili nic, więc ta przynęta mówi sama za siebie. Występuje ona w czterech, w czterech rodzajach. Naturalny, czyli bez żadnego dodatku aromatu cieczy, czyli mamy czysty zapach peletu Aller Best, Aller Aqua Best. Best. Później mamy krab banan, czyli taki oldschoolowy zapach, połączenie banana z krabem. Jest to jedna z pierwszych kulek, które były wprowadzane przez inną firmę produkującą przynęty w Polsce. Sam ją dobrze pamiętam, mam z nią świetne wspomnienia. Następnie mamy kulkę Strawberry G L M, czyli truskawka z G L M-em. Myślę, że to na późniejszą część sezonu jak najbardziej się sprawdzi. Ekstrakt z, z czystego G L M-a, czyli z nowozelandzkiej muszli. Tutaj na pewno zrobi robotę. Przełamane jest to truskawką. I później mamy najpopularniejszą serię, czyli przejdźmy tutaj do e, Squid Citrus. Aromat y, pomarańczy, mandarynki, y, czyli cytrusów. Y, bardzo fajna przynęta na, na początek sezonu, gdzieś gdzie te aromaty y, są jak najbardziej potrzebne. Zapraszamy do